Właśnie skończyłam rozwiązywać ostatnią zagadkę z książki Dookoła świata Księga 200 zagadek, której autorem jest Dan Moore. Książkę do recenzji podesłało wydawnictwo Alma-Press, za co bardzo dziękuję. Jak sam tytuł wskazuje, zagadki umieszczone w tej książce odnoszą się do świetnej książki Juliusza Verne'a o tytule W 80 dni dookoła świata, do której ja mam ogromny sentyment, jednak mój sentyment na pewno nie jest dla Was istotny, natomiast to, co jest bardzo istotne, to to, że zagadki, które znajdują się w tej publikacji, mają ducha przygody książkowej. Już na wstępie książki mamy informację, że nie musimy przechodzić każdej zagadki. Oczywiście możemy, ale możemy także wybierać sobie nasze ulubione zagadki, a tych, których nie lubimy, po prostu omijać. Ja bardzo lubię tego typu wstępy bez żadnej presji, dające nam możliwość wyboru, chociaż ja Wam powiem, że i tak każdą książkę z zagadkami przechodzę od deski do deski, a skoro już mowa o zagadkach, to te dzielą się aż na 7 rodzajów, a są to zagadki matematyczne, logiczne, testy na spostrzegawczość, zagadki laterarne, czyli takie, które polegają na spojrzeniu na nowo na daną sytuację, zagadki polegające na rozwiązywaniu problemu, zadania kreatywne i zagadki na pamięć. W zagadkach matematycznych, poza takimi, w których trzeba obliczyć jakiś wynik, są tu też takie, które nazwałabym dedukacyjno-matematycznymi i są to bardzo ciekawe zagadki, bardzo nieoczywiste, ale też i bardzo satysfakcjonujące, jak uda się je nam rozwiązać. Czuć, że autor zjadł zęby na niejednych zagadkach, widać też lata doświadczenia w ich wymyślaniu, co sprawia, że potrafi je bardzo ciekawie ze sobą przeplatać, łącząc różne gatunki ze sobą. W zagadkach też matematycznych mamy różne diagramy matematyczne, które ja bardzo lubię. Ogółem jeśli chodzi o zagadki matematyczne, to są one bardzo przyjemne i mają też różny stopień trudności. Zagadki logiczne to mój ulubiony rodzaj zagadek z całej tej książki. Co ciekawe, ich poziom trudności rośnie, im dalej jesteśmy w książce. Początkowo są one bardzo przyjemne, możemy sobie przy nich robić notatki, jednak z biegiem czasu jesteśmy początkowo poproszeni o to, by tych notatek nie robić, tylko od razu zapisywać rozwiązanie w tabeli, a pod koniec książki nie tylko nie możemy robić notatek, ale i nie możemy od razu zapisywać tego, co udało nam się rozwiązać w tabeli, tylko rozwiązanie wpisujemy dopiero wtedy, gdy w całości rozwiążemy całą zagadkę w głowie. Ten trudny wariant miał też mniej podpowiedzi, albo te podpowiedzi bardziej utrudniały, bardziej mąciły niż nam pomagały. Mimo to bawiłam się przy nich świetnie i cieszyło mnie, gdy udało mi się rozwiązać te trudne zagadki. Choć muszę przyznać, że nie wszystkie udało mi się rozwiązać, niestety. Bardzo bym chciała, żeby te zagadki otrzymały oddzielną książkę, bo są świetne I są zdecydowanie moim numerem jeden wśród tych wszystkich zagadek. Oczywiście to nie jedyne zagadki, jeśli chodzi o te zagadki logiczne, bo tutaj autor znowu przeplata różne zagadki logiczne ze sobą. Testy na spostrzegawczość to kolejne bardzo przyjemne zagadki, pozwalające nam na odpoczynek. Będziemy musieli czasami przyglądać się przedmiotom i powiedzieć, który z nich jest cieniem danego przedmiotu, a czasem naszym celem będzie znalezienie dwóch różnic między obrazkami. I tutaj Wam powiem, że o dziwo ten rodzaj zagadek okazał się dla mnie najtrudniejszy. Zwykle w takiej zagadce, gdzie musimy znaleźć różnicę między dwoma obrazkami, nasz obrazek jest kolorowy. Natomiast w tej książce mamy obrazki tylko czarno-białe, a to bardzo nam utrudnia poszukiwanie różnic. Zresztą sami się o tym przekonacie, jeśli po tą książkę sięgniecie. Te zagadki także są bardzo zróżnicowane i w ich obrębie mamy także różne zadania, które wzajemnie się przeplatają. Zagadki lateralne to mój drugi ulubiony rodzaj zagadek w tej książce. Są one bowiem podchwytliwe, błyskotliwe i wodzące nas za nos. Są to zagadki, które świetnie się rozwiązuje we dwoje, by robić taką burzę mózgów, która bardzo się przydaje, dlatego że odpowiedzi w nich nie zawsze są oczywiste i czasem niestety bywają frustrujące, gdy okazuje się, że zagadka właśnie wodziła nas za nos i skupialiśmy się na czymś zupełnie innym, zupełnie mało istotnym, a nie na tym, co właśnie istotne było i przez to zagadki nie rozwiązaliśmy. Te zagadki mają też swoje wariacje, łączą się z innymi zagadkami, tworząc bardzo ciekawe urozmaicenia. Zadania kreatywne są ponownie odpoczynkiem dla naszego umysłu. Polegają bardzo często na wymyśleniu a to pojazdu, a to dalszych losów bohaterów Verne'a, którzy goszczą na stronach z zagadkami. Te zagadki także łączą się z innego typu zagadkami, co jest znowu bardzo odświeżające. Zagadki związane z zapamiętywaniem, muszę przyznać, bywały trudne i tu znów autor wykazuje się kreatywnością. Te zagadki bowiem kojarzyły mi się z maturą. Mamy tutaj bowiem wycinek książki Verne'a, a naszym celem jest go uważnie przeczytać. Na dole pod tekstem mamy 4 pytania, na które musimy odpowiedzieć. Trudność polega na tym, że po przeczytaniu zakrywamy czymś tekst i musimy na te pytania odpowiedzieć bez ponownego zaglądania do tekstu, co wcale nie jest łatwe, zwłaszcza że ich poziom także się zwiększa, im bliżej końca książki jesteśmy. Jednak nie tylko takie zadania nas czekają w zagadkach na pamięć. Mamy tutaj też zagadki, które polegają na tym, że najpierw patrzymy na jeden obrazek, potem go zakrywamy, a potem patrzymy na drugi i musimy powiedzieć, czym on się różnił od pierwszego. Oczywiście robimy to na czas i patrzymy na pierwszy obrazek tylko przez 30 sekund. Te zagadki także łączą się z innymi zagadkami, tworząc ciekawe kombinacje, których Wam tutaj nie będę zdradzać. Rozwiązywanie problemów to ostatni typ zagadek i moje trzecie ulubione zagadki. Są to zagadki, które są trudne, trochę logiczne, trochę polegające na spostrzegawczości. Są to też zagadki, które chyba najdłużej rozwiązywałam i bardzo często bywało tak, że byłam już przy samym końcu ich rozwiązywaniu i nagle okazywało się, że gdzieś popełniłam błąd i musiałam zaczynać wszystko od początku. Dla mnie były one najtrudniejsze, ale i najbardziej satysfakcjonujące. Poza wyżej wymienionymi zagadkami mamy także dwie diabelsko trudne zagadki. Gdy do nich dotarłam i zobaczyłam Pierwszą z nich, to pomyślałam, przecież to nie wydaje się trudna zagadka. Po czym spędziłam nad nią 40 minut i w końcu się <laughs> poddałam, przyznaję. Przeszłam więc na kolejną zagadkę i okazało się, że ta jest jeszcze trudniejsza. Przyznam, że ani jednej, ani drugiej nie udało mi się rozwiązać niestety. Jednak na pewno będę chciała jeszcze do nich wrócić i jeszcze raz spróbować je rozwiązać, bo bardzo mi się one podobały. Ciekawi mnie, czy komuś z Was udało się te diabelsko trudne zagadki rozwiązać. Jeśli tak, pochwalcie się tym w komentarzu na dole. Jaki jest jednak w mojej opinii oczywiście poziom wszystkich zagadek? Bardzo zróżnicowany i to jest ogromnym plusem. Łatwe zagadki przeplatają się z tymi, gdzie głowa paruje z wysiłku, jednak nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście je pominęli i przeszli do tych, które są bardziej przyjazne, które są prostsze i przyjemniejsze, a po jakimś czasie, żebyście wrócili do tych, które są trudne, których trzeba pomyśleć, pogłówkować, a nóż widelec uda Wam się je rozwiązać. Przeplatają się nie tylko łatwe zagadki z trudnymi, ale także i różne rodzaje zagadek między sobą. Dzięki temu książka też nie jest monotonna, bo za każdym razem mamy inną zagadkę. Niemal we wszystkich tych zagadkach przewija się motyw podróży, jaką bohaterowie w 80 dni dookoła świata odbywali. Przez to te zagadki kojarzą mi się z wakacjami, z odpoczynkiem, mimo że niektóre wyciskały siódme poty z mojego umysłu. I znów mam też poczucie ćwiczenia na siłowni intelektualnej i takiego przyjemnego zmęczenia. Nie wspomniałam jeszcze o tym, że do ich rozwiązania nie potrzebujecie telefonu, co dla mnie jest ogromnym plusem, a jedynie ołówka. Chociaż ja bardzo lubię rozwiązywać zagadki, robiąc im zdjęcia i rozwiązywać je na ekranie telefonu czy na kartce papieru. Tak jest mi po prostu wygodniej, mogę robić więcej notatek. Odpowiedzi do zagadek są na końcu książki. To, co mi się w nich podoba, to to, że jeśli mamy jakąś zagadkę matematyczną, to mamy w odpowiedzi podane konkretne wzory i to, jak obliczyć rozwiązanie, a nie samo rozwiązanie. Tak samo jest przy wielu innych zagadkach. Jedyne zagadki, których odpowiedzi nie mamy, to zagadki na kreatywność, gdyż te sami wymyślamy i tutaj nie ma złych czy dobrych odpowiedzi. Każdy będzie miał po prostu inną odpowiedź na te zadania. Ja Wam tą książkę bardzo polecam, jeśli lubicie rozwiązywać zagadki lub jeśli jesteście fanami czy to filmu, czy książki w 80 dni dookoła świata, to te zagadki będą świetnym wyborem. Oczywiście nie trzeba znać książki czy adaptacji filmowych, choć będzie to dodatkowy atut, jeśli czytając imiona bohaterów przed oczyma będziecie mieć aktorów z adaptacji filmowej czy wątki z książki. To też jest dobra książka na start, jeśli nigdy nie rozwiązywaliście żadnych zagadek, dlatego że tutaj poza trudnymi zagadkami są też i bardzo łatwe, takie odprężające, przyjemne zagadki, a z drugiej strony jest tu też dużo trudnych zagadek, więc jeśli lubicie naprawdę pogłówkować, to tę książkę także Wam zdecydowanie polecam. Kolejnym plusem jest ilość zagadek, a tych mamy tutaj 200 i nie, nie jest to chwyt marketingowy. Serio, mamy tutaj aż tyle zagadek, więc one starczą Wam naprawdę na bardzo długo. Ja przyznaję, śpieszyłam się, jeśli chodzi o rozwiązywanie tej książki, dlatego że chciałam Wam jak najszybciej dostarczyć recenzję, a i tak przejście jej zajęło mi 30 godzin. A gdybym się nie śpieszyła, to idę o zakład, że przejście jej zajęłoby mi pewnie jakieś 50 godzin, Jak nie więcej. Wszystkich zagadek mi się nie udało rozwiązać. To też jest książka, która świetnie nada się na wyjazdy. Zamiast telefonu przyjemna gimnastyka mózgu, a przecież zbliża się wielkimi krokami majówka i wakacje, więc idealny czas na spędzenie go właśnie z taką książką. W tym filmie to już wszystko, już niedługo pokażę Wam dwie kolejne książki, także podarowane przez wydawnictwo Alma-Press, któremu jeszcze raz bardzo dziękuję. Jeśli i Wy chcecie się zmierzyć z tymi zagadkami, to na dole macie linka do strony wydawnictwa, w którym możecie m.in. ją kupić. Mówię m.in. dlatego, że oczywiście wydawnictwo Alma-Press ma w swojej ofercie przeróżne ciekawe książki z różnych gatunków, czy to książki związane ze sztuką, czy poradniki, czy książki historyczne. Ja Wam polecam sprawdzić ofertę wydawnictwa Alma-Press, bo naprawdę warto. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli Wam się on spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!